Słuchajcie, mamy e, trzydziestego grudnia dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Siedzę sobie właśnie z Antkiem.
Hejo, hejo.
Jesteśmy właśnie, będzie to taki sylwestrowy vlog. I mamy godzinę dwudziestą trzecią trzydzieści.
No.
Siedzimy sobie i oglądamy, bo ja nie mogę spać, Antek ponoć też. Więc sobie właśnie siedzę. Znajdujemy się w salonie. Tutaj są jeszcze resztki stołu wigilijnego. Prawdopodobnie posłużę właśnie jutro na e, dekoracje i e, jedzenie sylwestrowe, bo przyjeżdża do nas babcia z, y, z dziadkiem. Tam leci jakieś, jakieś dziwne gry, bo Antek takie rzeczy lubi oglądać. Dla miłej atmosfery zrobiłem sobie tutaj herbatę z resztką takiej cytryny. Klasycznie, tak jak było to we Vlogmasach, tak sobie dalej taką herbatkę cytrynową popijam. Słuchajcie, mamy godzinę dziesiątą trzydzieści, trzydziestego pierwszego grudnia i właśnie sobie piję taką poranną kawę. Przed chwilą wstałem. Właśnie obudziłem się około godziny dziesiątej. No zazwyczaj mniej więcej się budzę o takich godzinach. Tutaj czasami trochę wcześniej. Słuchajcie, moi drodzy, za oknem właśnie taka pogoda. Jak widzicie, jest bardzo słonecznie. Taka pogoda, bym powiedział, spacerowa mocno. Mocno spacerowa. No ja już wielokrotnie powtarzałem, że takiej pogody to wręcz nienawidzę. Dalej nie pojawił się pierwszy śnieg. Ponoć według prognoz ma się pojawić właśnie po nowym roku. W tle już słychać właśnie fajerwerki sylwestrowe. Więc, więc może dzisiaj będzie jakoś mocno rozświetlone niebo, chociaż w to wątpię. Właśnie, moi drodzy, my też tutaj kupimy jakieś fajerwerki prawdopodobnie. Zamknę sobie tutaj okno, bo trochę już robi się zimno. Zaraz idę się ogarnąć, bo jak widzicie, nie wyglądam najlepiej. Za dwie godziny przyjeżdża do nas dziadek z babcią. Właśnie w tym roku spędzę z nimi Sylwestra. Tu mój brat Leon wstał, jak widzicie. Jest jeszcze tutaj mocno zaspany. Tu Antek wstał. Antek wstał i tak mu śmierdzi, słuchajcie, moi drodzy, z buzi, że yy, realnie się po prostu zwymiotowałem yy, zawartość żołądka. Naprawdę nie żartuję, po prostu Antek idź umyj zęby. Pościeliłem sobie, słuchajcie, łóżko i jak widzicie, jak obserwujecie moje życie, to tutaj właśnie zaszło kilka zmian na nim. Mianowicie kupiłem sobie taki większy zielony koc, mam poduszki i właśnie zaścielam łóżko na dwa koce. Jak widzicie, moi drodzy, został już przygotowany taki, e, taki prowizoryczny właśnie stół na Sylwestra. Tutaj dekoracje są bardzo podobne do tych, e, co pokazywałem właśnie na Wigilię w odcinku dwudziestym czwartym. Jest tutaj właśnie świeczka, taka leśna dekoracja i te kwiaty. No i to, ten proces się powtarza tutaj. Siedzę sobie właśnie z Zosią pod kocem takim w salonie.
Czekamy na barszcz z uszkami, bo ja właśnie sobie robię taki dzisiaj na obiad. Tu Antek i Leon oczywiście grają na laptopach, jak zawsze, to się nic nie zmieniło. Tu Zosia próbuje coś sięgnąć.
Nie umiem pisać kodu.
Nie umiesz czego zrobić? Kodu wpisać? My tutaj Antka, właśnie będziemy jechali, słuchajcie, do tego tutaj Królestwa Światełek w Trzebnicach. Chciałem jeszcze nagrać tutaj, bo są takie ładne ozdoby świąteczne u sąsiadów, to, to sobie tutaj właśnie nagram, jak to wygląda. Się rodzinnie, tu siedzi Antek, Leon, Zosia, tam tata, zaraz mama usiądzie też. Co, Antek?
Co?
Co, Zosia?
Idealnie.
A mama wchodzi i z całą rodziną właśnie sobie tutaj jedziemy.
To jest
Słuchajcie, wyobraźcie sobie, że nigdzie nie pojedziemy, bo się auto rozjebie po prostu po drodze. Więc nigdzie nie pojedziemy. Mam tutaj też, moi drodzy, właśnie takie moje ulubione piwo, czyli Perłę Export. I sobie to po kolacji wypiję. Ewentualnie jeszcze porobię jakieś drinki, bo kupiłem rzeczy potrzebne właśnie na mojito. Ale, ale nie ma, nie było limonki. Będę go robić właśnie z cytryną. Pogram sobie, moi drodzy, właśnie tutaj w Robloxa i sobie miło spędzę czas, bo i tak jestem zdenerwowany przez te światełko, bo bardzo chciałem tam pojechać. A oczywiście wszystko się psuje i nic nie wychodzi, jak zawsze. Za oknem już słychać petardy, właśnie ktoś strzela fajerwerkami. My w tym roku też mamy właśnie takie, takie najzwyklejsze, więc wam potem to pokażę. Yy, to, tych za oknem nie pokażę, bo i tak ich nie widać, bo mam tak po prostu gównianą jakość w telefonie, że, yy, że tutaj jakby księżyc był dwa metry nad moim pokojem, to by go nie było widać. Yy, więc wam nie pokażę tych fajerwerek. Yy, ale może potem, jak będę odpalać, to wam to tą chwilę nagram. Tutaj, moi drodzy, właśnie tutaj tak sobie prowizorycznie poukładałem te talerze na tym stole. On jest już przesunięty do kanapy, nie ma jeszcze krzeseł i właśnie będziemy tutaj powoli startowali z wykładaniem dań. Mamy godzinę dwudziestą pierwszą dziesięć i tak to wygląda. Oczywiście wielcy gracze y, nie, nie pomagają, nie pomagają, muszę wszystko sam robić. Oni nie pomogą, oni przyjdą tylko na gotowe. Udało mi się, słuchajcie, już tutaj przynieść pierwsze dania na Sylwestra. Mamy tutaj pieczywo z Wielkopolski, jest najlepsze na świecie, bo ja nie lubię tego, tego Śląska pieczywa. Bo one są takie suche, te, te chleby wszystkie, a te jest właśnie dobre. Mamy tutaj y, sosy właśnie do wędlin, bo tu są wędliny, takie białe kiełbaski, jakieś parówki. Y, mamy tutaj też także takie paszteciki wypchane farszem właśnie y, grzybowo-kapuścianym. One tutaj dosyć dobrze się przyjęły na, y, na Wigilię Bożego Narodzenia, więc goszczą właśnie teraz na imprezę sylwestrową. To słuchajcie, niosę golonkę i pierwszy raz w ogóle takie coś widzę, nigdy nie jadłem takiego dania. Myślałem, że golonka wygląda jakoś inaczej, one wyglądają jak takie jajo męskie. Tak dosyć dziwnie wyglądają te goloneczki tutaj. Ale właśnie sobie spróbuję, bo nigdy nie jadłem, jestem ciekawy właśnie, jak to smakuje. Wydaje mi się, że raczej nie polubię po wyglądzie. Powiem wam, że przetestowałem tą golonkę i tak naprawdę moim zdaniem jakby zwykła szynka taka.
Taka dosyć tłuściwa. Dobra, ale nie, nie jest to na pewno moje ulubione danie. Otworzyłem sobie, moi, moi drodzy, właśnie tutaj piwo. Ja zacznę sobie od tego butelkowego, bo takie wolę. I sobie wypiję właśnie na razie tą jedną butelkę. Ewentualnie potem ja sobie jeszcze doprawię to tym drugim. Ale będziemy jeszcze robili dzisiaj y, drinki. Mojito planuję zrobić, tylko że właśnie y, zamiast limonki wykorzystam cytrynę. I zrobimy sobie właśnie takie cudo. Tu się, moi drodzy, właśnie robi ten łosoś. Mamy tutaj w każdym tym papierku jedną porcję. I tak to wygląda. Już w całym domu ładnie właśnie pachnie łososiem. Słuchajcie, moi drodzy, właśnie tutaj moja mama e, tam kroi cytrynę. I przygotowujemy tutaj drinka, który nazywa się właśnie mojito, mojito. Mamy tutaj Sprite'a, cukier trzcinowy, tam mama przygotowuje, zaraz to nagram. I dodaliśmy cukier trzcinowy wraz z pokrojoną cytryną, bo tak jak wspominałem, limonki nigdzie nie dało się dostać. Teraz właśnie wyciągamy miętę, co o dziwo, którą o, o dziwo udało się dostać w sklepie. Tutaj mama wrzuca miętkę. Słuchajcie, mamy, ta, mamy tutaj taki żyg. Jest właśnie tutaj e, pływające resztki cytryny z miętą. E, no i jest tutaj jeszcze troszeczkę wódki martini. Dolejemy tutaj, mamy jeszcze właśnie przygotowanego Sprite'a limonkowego. Tak on wygląda. Tutaj mamy wersję tą cukrową. Ja w ogóle powiem wam, że nie lubię Sprite'a, ale może to będzie dobre. Po powiem ci, że kunszt estetyki. Piękne.
Co, nieładnie?
<laughs> A ładnie? A czemu próbujesz?
Ale jest dobry.
Dobry?
Mhm.
Jak smakuje? Oceń smak. Smak, smak smakuje jak Black Zielony?
Nie wiem, dobry. Myślę, że nie smakuje jak mojito, ale...
Nie smakuje jak mojito?
Nie wiem, jak smakuje, ale dobre jest.
Ja też nie wiem.
Smakuje mi to.
Tak? Ale ładnie wygląda nawet.
Co, Leonek?
W miarę akceptowalnie. Jeszcze trzeba to przyozdobić świeżą miętą.
No po co tyle jadłeś?
Świeżą miętą trzeba jeszcze przyozdobić i cytry, kawałkiem cytryny, bo to będzie robiło tutaj.
Cytryna jest w lodzie. Proszę.
Ale cytrynę trzeba jeszcze tutaj nabić, tak. Słuchajcie, tutaj mamusia się jednak postarała i zrobiła tutaj taki...
Oczywiście, że się postarała.
No i zrobiła tutaj takie farfocele właśnie z cytryny. Yy, I tak to wygląda. Powiem wam, że pachnie tak jak Black Zielony, czy właśnie tak jak mojito chyba powinno pachnieć. Co Zosia, Zosia, podoba ci się?
No też takiego ładnego wieśniaczka zrobiłam.
No podoba, ale z patyczkiem jakimś jeść.
No z patyczkiem, bo to cytryna jest taka. Moim zdaniem fajnie, fajnie się to prezentuje. Powiem wam, że dokładnie tak sobie wyobrażałem ten smak. Nigdy nie piłem mojito, zawsze lubiłem rzeczy o smaku mojito, jakieś napoje i tak dalej. Powiem wam, że jest bardzo dobre, to naprawdę takie słodziutkie, bardzo, bardzo apetyczne. Mega mi to smakuje.
No. Tak, go! Tutaj też
Już na włoski. Antek, nie spiesz się.
babcia, zimne ognie mamy.
Mówimy, że najpierw jeden próbujemy. No. Jezu, Antoś, no trzeba spróbować, bo niech to wybuchnie.
Dobra, zostaw już mnie. Zostaw już mnie.
I my sobie właśnie tutaj sztuczne ognie z Antkiem, w ogóle z, rodzinnie.
Jest tak, Zosi.
I tak, tak to wygląda.
Bo już się wypalają, wiesz.
Mama nie ma krótkie już?
No Zosi już się wypali.
Słuchajcie, mamy pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziesty piąty rok, pierwszy dzień właśnie tego roku. Życzę wam y, szczęśliwego, y, wesołego, dobrego, rodzinnego, zdrowego nowego roku, y, żeby był, był lepszy niż poprzedni, żeby wszystko się układało, żebyście dążyli do swoich celów, do swoich marzeń oraz wszystkiego co dobre. Ja aktualnie szczęśliwy nie jestem, ale, ale może jutro będę.